Cześć, tu Roki, a to jest pierwszy odcinek z Stwórzmy jakąś nutę. Tak, nowa seria, która pojawi się na kanale wraz z tym odcinkiem. I o co w niej będzie chodziło? Otóż mamy sobie program, niestety wersji demo, Dance eJay 6. Tak. I widzicie, teraz możemy sobie tutaj zrobić piosenkę. Piosenkę, czy tam nutę jakąś. Otóż ustawiamy różne dźwięki z instrumentów, czy tam głosy różnych ludzi i w ten sposób tworzymy piosenkę. Na przykład takie coś. Patrzcie. Czekajcie. Teraz. No. I nie wiem, do czego to jest, ale też czego. Może głośność, nie wiem. Dobra. Ogólnie o co tu chodzi? Jak wiecie już, bo powiedziałem, tu ustawiamy. Tutaj mamy długość, jaka to może być maksymalnie. A tutaj mamy ilość, ile maksymalnie naraz możemy dźwięków odtworzyć. Ponieważ jest to wersja demo, mogę maksymalnie zrobić półtorej minutową piosenkę. Tak, to może zacznijmy. Mamy do dyspozycji parę utworów z perkusji, basu, keyboardu, nieważne, <laughs> gitary, głosu męskiego, głosu żeńskiego, różne dźwięki ekstra, na przykład takie coś, czy takie coś oraz efekty, na przykład powietrze, czy tam dziwne inne coś. Dobra, ale może zacznijmy. Najpierw zróbmy sobie o tym o wejście jakieś fajne. Od razu mówię, ta piosenka będzie dziwna. Tak, będzie dziwna. Nie. Okej, dobra, dajmy to. Pierwsze trzy zawsze daję na perkusję. Potem jest bas, gitara i dopiero potem to.
Poczekajcie chwilę, ja wszystko powyłączam tylko. Już jestem. No i dobra. Mamy już wstęp, tak? Teraz trzeba perkusję dać. Ogólnie w wersji pełnej tego jest masa, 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 masa. Ja mam mało. I to jest szczęście w nieszczęściu. Szczęście, ponieważ nie mam dużo do przeglądania. Nieszczęście, ponieważ jest tego mało. Dokładnie. Przejrzyjmy sobie najpierw to. No, damy to. Zacznijmy odtąd. Tak, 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 tak. I teraz druga perkusja. Ok. Dam sobie to. Na wstęp. Ech, denerwuje mnie to, że nie można tak do góry przewijać. I że samo się przewija. Dobra. Tak. Tak. Tak, tak. Teraz trzecia. Dobra, damy szóstkę. Szósteczkę. Stąd zaczniemy. I dobra, przesłuchajmy teraz całość. No, źle chyba nie jest. Co teraz tak. Ile tutaj w ogóle jest? 31 sekund. Oj, to już 1/3. Dobra. To weźmy sobie teraz, dajmy gitarę. Albo nie, bas. Bas, bas, bas.
Dobra. Damy coś takiego. I tutaj tak. Teraz przesłuchajmy. Weźmiemy, zaczniemy od 10. Dobra. Teraz możemy dać jeszcze gitarę sobie. O, taki coś na wstęp. A tak coś będzie grało. Tak. Dobra. Teraz możemy to sobie przedłużyć. Tak. Teraz tak. Ok. Jeszcze przedłużamy to. I teraz co ja chciałbym? Chciałbym, żeby to było ten solówka. Weźmiemy sobie tak. O, to niech powoli zanika. To będzie sama solówka. I zaczniemy od 16. Dobra. To sobie przeniesiemy. W sumie ja zawsze jak tworzę, to używam Fresha. A pewnie teraz zapytasz się, od kiedy tworzę. A mianowicie od dzisiaj. Ponieważ dzisiaj z klasą byłem w multicentrum i było coś takiego i mi się spodobało i dlatego to robię. A to zmienimy na to o, na trójkę. A to też bez zmian. A jeszcze to był bas na jakiś cięższy.
O to no mi się najbardziej podoba. To weźmiemy tak i tak. Tak, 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 tak. I o 27. Dobra. I jeszcze już minutę. Zaraz będę musiał kończyć. Ale cóż, teraz weźmy sobie jeszcze to. O to mi się podoba. Więc weźmy. I tutaj damy sobie tak, że ten. Coś takiego będzie. Tak. O tak. I tak. O. I nawet byłoby fajne zakończenie. No nie? To możemy zrobić tak, że to przedłużymy jeszcze do maksymalnej tej. O, to jest już maksymalna. Tak. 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 Nie, tak. To damy. Damy co? Tak. Tak, no, o tak o. I teraz tutaj się to kończy. I przedłużamy resztę. Nie wiem co to, ale okej. To się skończy tak. Tak. To się skończy. To niech się kończy tutaj. Okej. Tak, tak. I tak. I zobaczmy końcówkę.
No. I mieścimy się idealnie w czasie. Tak. Czekajcie, to już wszystko. Myślę, że tak. Chociaż zobaczmy, co jeszcze możemy dać. Może głos?
Time is my friend and I won't let it end.
Black leather.
I wanna hold you all night till the morning light.
Poczekajcie, zobaczę, jakby to tutaj pasowało. Tak o. Tak. Zamknij.
I wanna hold you all night till the morning light.
Nawet fajnie. To jeszcze... Nie, nie mam drugiego, nie zrobiłem tutaj. No cóż, dobra. To teraz przesłucham jeszcze od początku wszystko i to byłoby na tyle w tym odcinku. A więc słuchajcie.
I wanna hold you all night till the morning light.
No i dobra, tak brzmi nasza piosenka. W tym odcinku to by było na tyle. Cześć i na razie.